Czy myśleliście, że Bluey jest tylko dla dzieci? To pomyślcie dwa razy, bo za tą uroczą rodziną kryją się pikantne żarty, sceny, które bolą od samego patrzenia i momenty tak dorosłe, że nigdy nie spojrzycie na Łączków tak samo.
O, cześć, córcia.
Zacznijmy od odcinka Sposób na wieloryba. Tutaj widać, jak Bungie i Chili wylegują się na kanapie, bo rzekomo są bardzo zmęczeni i nie mają ochoty bawić się z córkami, ale jeśli włączymy tryb detektywa i spojrzymy realnie na co tutaj się dzieje, to w rzeczywistości nie są zmęczeni, bo pracowali jak woły. Ta scena nawiązuje do tego, że ci dwaj mają potężnego kaca po tym, jak się upili do nieprzytomności w Sylwestra. Największą wskazówką jest to, kiedy Bingo mówi do Chili,
Mafinka widziała, jak tańczysz na stole ogrodowym.
Co? Nie spała o tej porze?
to świadczy, że naprawdę sobie mocno popłynęli, ale nie chodzi o wieloryby. Tego kaca mogłoby im wyleczyć tylko kroplówka i dużo rosołu, bo cały odcinek polega na tym, że dziewczynki bawią się w marynarzy, a Bungie wciela się w rolę skacowanego wieloryba, podczas gdy Chili leży, je chipsy i popija je kolą.
O, pychota.
Dobrze, pasażerko, wieloryb został nakarmiony.
Ale tak na serio, ile czystej zmieściło się w ich wielorybich brzuchach?
A, spokojne wody.
Lepiej przejdźmy do następnego odcinka. W dniu pnia Bungie, Prążek i Pat spotykają się, żeby uczcić festiwal pniaków, który polega na wyciągnięciu kłody z ziemi, a po co, to tylko oni wiedzą. Z drugiej strony widzimy, jak Chili i Roxy popijają lemoniadę i te dwie są tak uśmiechnięte i rozmowne, jak nigdy wcześniej.
Idźcie niszczyć planetę w innym miejscu!
Na końcu historii okazuje się, że to nie była tylko lemoniada, bo częstują ją panów, którzy próbowali się bawić swoim pniakiem, ale ich reakcja po wypiciu sugeruje, że zawierała coś więcej niż zwykły cukier, bo ekstra procent. Widzimy nawet, jak robią miny, tak jak wtedy, gdy opijacie łyk z kieliszka swojego wujka, co jest wyraźnym nawiązaniem do tego, że ich lemoniada miała niezłego kopniaka.
Ocal pień!
Ocal pień!
Dostałem taką paczkę od Holy i co w niej może być? Jak wiecie, tradycyjne energetyki, słodkie napoje, no nie są najlepsze dla naszego zdrowia. I tu wchodzi całe na biało Holy. Dlaczego warto wybrać właśnie Holy? Bo to jest lepsza alternatywa do tych wszystkich przesłodzonych soft drinków i tradycyjnych energetyków. I smak jest wyraźnie owocowy, ale co najważniejsze, zero cukru. Poza tym ma bardzo mało kalorii i mówimy tu o około dwudziestu kaloriach na pół litra gotowego napoju. Jeśli tak jak ja nie wiecie, od czego zacząć, mam dla was idealny start. To jest starter set. W środku znajdziecie siedem różnych smaków, czyli czternaście porcji. Dzięki temu możecie sprawdzić, który smak najbardziej do was pasuje. Ok, dzisiaj wybieram sobie pudełeczko to, ponieważ lubię fioletowy. Odkładam sobie resztę. Najbardziej interesuje mnie smak limonka, matcha i zielona herbata, bo lubię matchę. Teraz pyk, wsypujemy proszek do wody. Ale pachnie, ty! Powiem wam, że ostatnio miałem naprawdę ciężki dzień i potrzebowałem jakiegoś kopa energii. Napiłem się napoju Holy i było dużo lepiej. Proszę bardzo, popatrzcie, jaki ma kolor, a jak pachnie limonką. Smak jest naprawdę świetny. Czuć lekką nutę matchy, nie czuć takiej typowej chemii jak w typowym iced tea. Poza tym powiem wam, że jedna puszka zawiera proszku na pięćdziesiąt napojów. Zamiast pięćdziesięciu puszek mamy po prostu jedno malutkie pudełko, które można sobie schować do szafki. A teraz najważniejsze, bo mam dla was zniżkę. Używając mojego linku oraz kodu rabatowego PICHAL dostajecie minus dziesięć procent na całe zamówienie. I słuchajcie, Holy to nie tylko napoje. Dołączajcie do ich grupy na Facebooku lub Discordzie. Tam macie dostęp do tajnych nowości i specjalnych akcji, często nawet za darmo. Bądźcie na bieżąco, linki znajdziecie w opisie i pamiętajcie o kodzie PICHAL. Dajcie znać, jaki smak wybraliście i który z was jest dla was tym ulubiony. W tablicy jest nie tylko bardzo wyraźne nawiązanie do alkoholu, ale też do kreskówki, w której pije się alkohol i dobrze ją znacie. Kiedy Chili idzie szukać Fryzi, ta znajduje się w ich ulubionym miejscu z okresu nastoletniego. Teoretycznie mama twierdzi, że chodziły tam pomyśleć,
Przyjeżdżałyśmy tu z Fryzią jako nastolatki, żeby pomyśleć.
ale wszyscy znamy prawdę, bo po pierwsze jest to super klimatyczny punkt widokowy. Według samego twórcy Bluey nawiązuje to do sceny z Simpsonów, gdzie Homer mówi, że pójdzie się przejść pomyśleć.
A teraz muszę poważnie pomyśleć. Na pewno pojechał się napić. Też tak sądzę.
Czy chodzi o poważne picie? Możemy więc zrozumieć, że młoda Chili i Fryzia chodziły w to miejsce, kiedy chciały ogasić pragnienie, ale to było niestety to złe pragnienie.
I skąd wiedziałyście, że tu będę? Moti pokazała mamie znak.
O, no przecież!
I to nie są jedyne odniesienia do procentów w Bluey. W przedstawieniu, kiedy Blue i Bingo odgrywają scenkę o tym, jak poznali się Bungie i Chili, Bingo odgrywa rolę mamy, a Blue taty. Pojawia się żart, który dotyczy ich historii miłosnej, bo dowiadujemy się, że Chili i Bungie poznali się na imprezie w Londynie. Bingo jest z królową, a Chili wypowiada interesujące zdanie.
Królowej nie pamiętam na tej imprezie.
To przeze mnie.
Robi to z szyderczym tonem, co sugeruje, że jest to żart, który tylko oni znają. Z pewnością nie pamiętają, co się stało, ani co robili tamtego dnia. Prawdopodobnie mocno wtedy zabalowali, a co działo się w Londynie, to zostaje w Londynie.
Co?
<laughs> Tak było.
A jeśli chcecie, żebym dostał super motywacyjnego kopniaka do nagrywania kolejnych odcinków o Bluey, zostawcie tutaj trzy tysiące łapek i koniecznie podbijajcie filmik przy użyciu funkcji podbij, żeby jeszcze więcej osób mogło zobaczyć ten filmik.
Za długo nie wytrzymają.
Im dalej w fabułę, tym bardziej zdaję sobie sprawę, że rodzina Bungiego lubi mocno zabalować, a przynajmniej lekko się wstawiają w każdy weekend.
Wow, to jeszcze nie wszystko.
W Co dwie nianie to nie jedna, pojawia się Fryzia i jej przystojniak Radzio. Kiedy się przedstawiają, Fryzia pyta,
To nie ty wpadłeś na weselu do basenu?
a ten odpowiada, I szczerze, to bardzo normalne, że na weselu twój wujek upija się do nieprzytomności i kończy robiąc show.
Pewnie ja.
Przynajmniej nie kłócił się o politykę i która partia jest lepsza.
A, no faktycznie.
Chociaż nie wszystko w Bluey to żarty o alkoholu, mogą być też zakazane słowa, jak mityczne słowo w SpongeBobie.
Cudny dzień dziś mamy, nieprawdaż?
W odcinku Fachowcy Chili dzwoni do Sparkiego i Chipiego, żeby zbudowali jej staw dla ryb. Podczas pracy Blue i Bingo szpiegują ich spod domu. Wtedy pojawia się Chili, żeby zobaczyć, co robią, a one odpowiadają jej, że słyszały, jak rozmawiali przez telefon. Jeden z nich w trakcie nazwał kogoś słowem, którego ona użyła, gdy zepsuła się zmywarka.
Kieszeniarz zadzwonił do kogoś i wykrzykiwał coś na temat cegieł.
Okej.
I użył tego słowa co ty, kiedy zmywarka nie działała.
O rety.
I tak, nawet w kreskówkach mamy budowlańców, którzy przeklinają.
Coś takiego, juhu!
W świetnym odcinku Bob Wielkouch jest dość jawny, a nie włożony ukradkiem żart, w którym rodzina jest w garażu, a Bungie trzyma kamerę i rozmawia ze swoimi córkami. Nagle otwierają się drzwi i Chili mówi:
Jesteś gotowy, Bob?
A Benji jest tak zaskoczony, że nagle robi zdjęcie i kieruje kamerę w określone miejsce. No wiecie, o co chodzi, prawda?
Ojejciu.
Właśnie.
Ucieczka zaczyna się od tego, że Łączkowie zawożą dziewczynki do domu babci Krysi, bo zbereźni Benji i Chili chcą spędzić ze sobą czas wysokiej jakości, ale oczywiście bez dziewczynek.
Chcemy spędzić trochę czasu tylko we dwójkę.
Tak, zaskakujące, co nie?
To jasne, że chcą mieć czas tylko dla siebie, sami w ciemności i nie mówię o kinie.
Oj, pełna zgoda.
W odcinku Nocne rozmowy koszy Blue pyta Benjiego, gdzie był, zanim się urodziła, a tata, żeby uniknąć odpowiedzi, mówi tylko:
Aj, zadaj inne pytanie.
To nawiązanie do tego, że wielu rodzicom trudno jest rozmawiać z dziećmi o narodzinach i o tym, jak powstają dzieci. I nie, nie przenosi ich bocian. To jest coś, co zrozumieją tylko ci, którzy pili herbatę z miętą.
Serio?
I to nie jest jedyny moment, w którym wspomina się o rodzicielstwie lub o tym, skąd biorą się dzieci. Bingo pyta tatę o to samo w odcinku Noc z tatą. Benji nie wie, co odpowiedzieć, ma dosłownie oczy jak pięć złotych.
Czego ja nie pojmuję.
Ale najbardziej graficzny odcinek w tym temacie to Tata w ciąży. Tata dosłownie udaje, że ma dziecko, został pokazany cały proces porodu i rodzi na swoim podwórku w towarzystwie swojego kumpla Pata, który jest położną, a Bingo noworodkiem.
Ciągnij!
Ale najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że tak dobrze odtwarzają prawdziwy poród, że słyszymy nawet, jak Pat mówi:
Byłaś mała, bo mnie pierożki atakują!
To jest nawiązanie do tego, że podczas narodzin dzieci dochodzi do wydalania pewnej ilości strawionego jedzenia. Tak, to informacja, której nigdy nie chcielibyście wiedzieć, ale Pichał bawi i Pichał uczy. Dlatego koniecznie zostawcie subskrypcję, żeby nic nie przegapić na moim kanale, bo mam dla was super dużo ciekawostek, nie tylko ze świata kreskówek.
Chyba widzę pupę! Pupę widzę!
W Mamo Szkoła Blue udaje, że ma siedmioro dzieci. Opiekuje się nimi i przedstawia je w formie balonów. Czyli obserwuje ją, a jej pierwsza reakcja to cudownie, bo mała bohaterka rozumie zmiany, jakie mogą zajść w ciele po urodzeniu siedmiu istot.
To jest kiwi, kura, błyskawica, różowik, perła. To moje dzieci. Sama je wszystkie urodziłam.
Ja cię nie mogę.
Pozostała część historii to Chili, która uczy Blue, co to znaczy być matką i ocenia jej wiedzę.
Dwa punkty.
Były też momenty, kiedy rozmawiali o innych dzieciach lub o przecięciu kabli u faceta, żeby nie mieć więcej piskląt. W odcinku Ideał i Pokój wspomina się między słowami, że Benji nie chce widzieć więcej biegających dzieci, a przynajmniej to nam sugeruje kreskówka, bo powiedział to dość wyraźnie.
It was just in and out and I even got to keep them.
Really? Wow! Well, what am I going to do with this boomerang?
Oh, maybe just throw that boomerang away.
That's the last we've seen of that boomerang.
Because you threw it away.
Look, I'm keen to get it done, but Chili, she wants to keep her options open, but I don't know.
Ale Chili chciałaby i myśli wciąż o kolejnym dziecku, co widać, kiedy patrzy na stare łóżeczko dziewczynek. Sam Benji, wiedząc, co myśli Chili, mówi:
To jak, wywalamy to łóżeczko?
Co oznacza to, że Benji już ma dosyć dzieciaków. Oczywiście jest wiele odcinków, w których Benji dostaje strzała w czułą część. Niestety bohaterki nie wiedzą, jak bolesny jest dla mężczyzny cios w krocze i to powtarzają. To jest tak silny i intensywny ból, który utrzymuje się przez dłużej, niż może się wydawać. Zjeżdżalnia, Urodzony wczoraj, Wyspa Dywanowa czy Tata kładzie spać to tylko niektóre z odcinków, w których Benji otrzymuje te intensywne ciosy.
Proszę. Fajne. O, o.
Myślę, że potem już nie będzie mógł mieć dzieci.